Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę, 21 czerwca. Posłuchajcie fragmentu z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli trzeba się chlubić, choć co prawda nie wypada, przejdę do widzeń i objawień pańskich. Znam człowieka w Chrystusie, który przed 14 laty, czy w ciele nie wiem, czy poza ciałem też nie wiem, Bóg to wie, został porwany aż do trzeciego nieba. I wiem, że człowiek ten, czy w ciele nie wiem, czy poza ciałem też nie wiem, Bóg to wie, został porwany do raju i słyszał tajemne słowa, których się nie godzi człowiekowi powtarzać. Z tego więc będę się chlubił, a z siebie samego nie będę się chlubił, chyba że z moich słabości. Zresztą choćbym i chciał się chlubić, nie byłbym szaleńcem, powiedziałbym tylko prawdę. Powstrzymuję się jednak, aby mnie nikt nie oceniał ponad to, co widzi we mnie lub co ode mnie słyszy. Aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chełpił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Dzisiaj święty Paweł w tym fragmencie zwraca uwagę na to, jak dużo otrzymał od Pana Boga. Jak wiele Pan Bóg mu pokazał. Ale ma też świadomość tego, jak dużo ma w sobie słabości. Te słabości nie pozwalają mu wpaść w pychę, wpaść w takie samouwielbienie siebie. Prośmy dzisiaj Pana Boga, żeby nam dzisiaj pokazywał nasze zaślepienia, żeby nas bronił przed taką pychą, przed taką pewnością siebie, przed takim zapatrzeniem siebie, które uśpi naszą czujność i może być dla nas zgubne. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.